Warmia w kontekście prawnym, społecznym i gospodarczym, mimo upływu wielu lat, bo aż do roku 1775, praktycznie się nie zmieniła od czasów średniowiecza. Jak do tego doszło? Otóż od czasu drugiego pokoju toruńskiego funkcjonowała ona jako niewielkie dominium biskupie w ramach Prus Królewskich, na zasadach podobnych co księstwa duchowne w Rzeszy. Miała ona swoje prawo publiczne, prywatne, nazwę geograficzną, herb, a nawet prawo do bicia własnej monety, którego to jednak nie wykorzystywała. Od 1513 roku biskupi warmińscy przywodzili z ramienia króla stanom, a następnie sejmikom generalnym pruskim, a po unii z 1569 roku weszli w skład senatu, zajmując piąte miejsce wśród senatorów duchownych. To właśnie biskupi ci konsekwentnie przeciwdziałali pełnej unifikacji z Prusami, stąd wspomniany zastój trwający aż do rozbiorów.